Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie w Społecznym Liceum Ogólnokształcącym nr 5 w Milanówku. Zapraszam do zapoznania się z projektem Gaz na luz. Projekt został zainspirowany oczywiście cenami gazu. W styczniu, jak przyszła faktura na 30 parę tysięcy, to mało co nie dostałem zawału. Wiadomo, trzeba dbać o zdrowie, w związku z tym postanowiliśmy od września zabrać się kompleksowo za gaz. Pierwszym krokiem było przeanalizowanie faktów za ostatnie 2 lata i przeanalizowanie i przyjrzenie się zużyciu gazu, tak żebyśmy wiedzieli, jak to wyglądało w przeszłości. Następnie przeprowadziliśmy warsztaty w klasach pierwszych, drugich, trzecich i częściowo w czwartych. Przyświecało nam kilka celów. Po pierwsze, redukcja zużycia gazu, po drugie, budowanie świadomości młodych ludzi i wszystkich, którzy korzystają z budynku, racjonalnego gospodarowania ciepłem. Do zagadnienia podeszliśmy kompleksowo. Oprócz analizy tła historycznego przeprowadziliśmy szczegółowo obserwację termiki budynku poprzez monitorowanie temperatury, którą notabene robimy cały czas, tak żeby można było zorientować się, na czym stoimy. Witamy w naszym królestwie, w kotłowni.
Stary piec od części północnej i stary piec od części południowej. Szanowni Państwo, wszystkie elementy połączyliśmy w jeden system, tak żeby można było na bieżąco śledzić zużycie gazu, a przede wszystkim, żeby każdy z członków społeczności szkolnej, uczniowie, nauczyciele, pracownicy mieli wgląd w to, co i jak robimy i czy to w ogóle ma sens. Na dziś to tyle. Zapraszam serdecznie do śledzenia kolejnych filmików, które przedstawią szczegóły naszego projektu, szczegóły techniczne, tak żeby można było je również zastosować na przykład u Państwa w szkole. Dziękuję i do zobaczenia.